Witam wszystkich serdecznie i witam każdego z osobna, czyli Cię również. Pojawia mi się takie stwierdzenie, i to nierzadko wcale, że no ja jak mam cukier do 100, to źle się czuję. Mówię oczywiście o cukrzykach, rzecz jasna. Czasami mam wrażenie, że ktoś nie rozumie, że ten grupa jest dla cukrzyków. <clears throat> Więc skąd się to bierze? Otóż, drogi cukrzyku, zresztą ja przypominam, też nim jestem, to nie jest grupa stworzona przez kogoś, kto nie ma cukrzycy, ale chciałby zrzeszać ludzi z cukrzycą. Stworzyłem tę grupę dlatego, że chcę budować świadomość wśród cukrzyków tego, co naprawdę dla nich jest właściwe, a co nie. I jeszcze raz przypomnę, nie mam żadnego zamiaru ani ambicji wchodzić w sfery medyczne, czyli te, którymi zajmuje się diabetolog, bo też piszecie często w komentarzach, że idź do dobrego diabetologa, to ci pomoże. <clears throat> Pamiętaj, że diabetolog pomoże ci w ramach albo raczej w granicach tego, czego nauczono go na studiach. A na studiach diabetologa uczy się tego, jak używać leków, czyli zazwyczaj opartych o metforminę lub insuliny, albo szerzej insulin, żeby sprawić, aby cukrzyk mógł dobrze funkcjonować, tak się ich uczy. I oni święcie w to wierzą. Niektórzy na szczęście mają na tyle otwarty umysł, jak między innymi świętej pamięci dr Richard Bernstein, ale on był sam cukrzykiem, żeby właśnie wyjść poza te schematy. Ponieważ te schematy sprawiają, że większość cukrzyków ma powikłania. I to ja oczywiście tutaj nie czynię odpowiedzialnym za to medycynę, natomiast norma cukru dla cukrzyka od 70 do 100 i powtarzana często przez diabetologów, że do 140 cukier jest ok, jest wierutną bzdurą, ponieważ cukier każdy, przypominam, powyżej 100 powoduje powikłania. <clears throat> Zawsze. Ewentualnie mogą być takie, o których nigdy się nie dowiesz, jak zawał serca, na który większość cukrzyków po prostu umiera, ze świadomością, że do końca byli zdrowi, czyli nie mieli powikłań, oprócz, rzecz jasna, cukrzycy. Nie, tak się nie dzieje. Każdy cukier powyżej 100 robi ci stan zapalny prowadzący do powikłań. U zdrowych ludzi taki cukier, uwaga, bo też często piszecie, że no przecież zdrowy człowiek Też nie ma cukru do 100 po jedzeniu. No pewnie, że nie ma. No a z czego ma choroby przewlekłe? No właśnie z tego. Wszystkie choroby przewlekłe, cywilizacyjne, dokładnie z tego się biorą. A zauważ, że przetworzona żywność, którymi dzisiaj większość ludzi się odżywia, przypominam, że chleb, a dokładniej nawet już sama mąka służąca do wypieku tego chleba jest wysoce przetworzoną żywnością. Poczynając od prac hodowlanych, które miały doprowadzić do wysokiej zawartości glutenu w zbożach, z których robi się tą mąkę. Kiedyś ten gluten w ogóle nie był parametrem służącym do tego, aby oceniać cenę zboża. Dzisiaj jest i to jest główny parametr tak naprawdę. Do tego aż po to, że wybiela się mąkę chemicznie, po to, żebyś miał piękną białą. Więc owszem, a już sam chleb z tego zrobiony, no bo piszecie mi czasami, że sama robię chleb, sam robię chleb i on jest wtedy zdrowy. Nie, żaden chleb nie jest zdrowy z dwóch powodów. Po pierwsze już o tym, co powiedziałem o tych zbożach. Po drugie, pamiętaj, że ziarna zawierają, prawie wszystkie ziarna, zawierają leptyny. Przepraszam, lektyny. To są substancje, które one są zaliczane do takich antyżywieniowych tak zwanych, ale są to substancje, które robią ci ogromną rozpierduchę w organizmie, więc <clears throat> oprócz cukru, z którego są w zasadzie w 100% zbudowane, cukier i woda, to jeszcze robią ci stan zapalny powodowany toksycznością samych substancji, które zawiera ziarno. A przypominam, każda roślina zawiera co najmniej 100 substancji chemicznych, którymi broni się przed jedzeniem. Tak ewolucja sprawiła jakby samoobronność roślin. One nie mogą uciekać, nie mogą się bronić, ale mają za to, nie mają kłów, ale mają za to te substancje chemiczne. Bardzo skuteczna broń zresztą dla świadomych, czyli wiedzących, co ma jeść, a co nie, to się nazywa instynkt u zwierząt. My tego instynktu już dawno nie mamy i myślimy, że warzywa są zdrowe i myślimy, że tłuszcze roślinne są zdrowe i myślimy, że jak ograniczymy węglowodany, to już cukrzycy wystarczy i tak dalej, i tak dalej. To tyle wstępu. Wracamy teraz do tego naszego cukru do 100 i czuję się źle. Twój organizm, mój organizm, twój organizm jest mądry i zrobi wszystko, żeby funkcjonować, żeby przeżyć, nawet jeśli ty robisz wszystko, żeby go z tego padołu ziemskiego zdjąć. W związku z tym, przeważnie tym, co jesz oczywiście. W związku z tym jest sytuacja tego typu, że jeśli ty masz cukry powyżej 100, A przypominam, często dużo powyżej 100. Tak, po jedzeniu, rano, różnie. Macie różnie ten wysoki cukier, stąd ta grupa. I przypominam, jeszcze jedno muszę to wtrącić, bo to jest bardzo ważne. Ta grupa jest dla ludzi, którzy nie chcą mieć powikłań. Mają cukrzycę i nie chcą mieć powikłań. Drogą do niemienia powikłań, niemania, przepraszam, jak w dowcipie, jest cukier do 100. Dlatego tak często mówię o tym cukrze do 100. Więc jeśli ty masz ambicje mieć cukier do 200 i dla ciebie to jest ok, to przypominam wyraźnie, ta grupa nie jest dla ciebie. I wszelkie komentarze typu tam jakieś kłótnie ze mną są niepotrzebne. Dlatego, że jak potrzebujesz badań, to sobie wyczytaj w Google, a jak potrzebujesz być zdrowy, to zostań w tej grupie. To jest prosta rzecz. Więc twój organizm w swojej mądrości przyzwyczaja się do takiego wysokiego cukru do tego stopnia, że kiedy masz już prawidłowy cukier, czyli do 100, to ten organizm, ten sam, czuje, że ma niedocukrzenie. Pamiętaj, że niski cukier, czyli hipoglikemia, jest dla organizmu zabójstwem. W związku z tym organizm będzie robił wszystko, żeby utrzymać cukier w normie. Z tym, że jak mówię, kiedy już trochę kolokwialnie mówiąc, popierdzielisz mu w głowie, no to będzie myślał, że ten cukier 300 jest w normie. I dlatego twoim zadaniem jest wtedy, no bo co robić? Krzysiek, no dobra, no to skoro cukier do 100 jest w normie, ale ja się źle czuję, to co robić? To jest prosta metoda. Schodzisz z takiego cukru 300, schodzisz z cukru 150, jakiegokolwiek, stopniowo niżej i niżej tygodniami. Robisz sobie zmianę na przykład w diecie, zmianę w swoim stylu życia, czyli w tym, jak się poruszasz na przykład, zmianę w stylu tym, jak sobie zarządzasz swoim stresem, czyli poziomem kortyzolu. Tymi wszystkimi rzeczami można zarządzać. Jak jeszcze nie wiesz, to oczywiście w programie Cukrzyca, który dla Ciebie nagrałem, stworzyłem, to są lekcje wideo, a dokładnie to wszystko tam jest opisane, więc jeśli potrzebujesz takiego prowadzenia za rękę, ja takiego potrzebowałem, kiedy wychodziłem ze swoich powikłań, kiedy regulowałem swój cukier do 100, kiedy tak naprawdę z zaświatów, bo już byłem w śmierci klinicznej przez 3 dni, wróciłem z powrotem. Więc link będziesz mieć na YouTube pod tym filmem, więc a na fejsie, na Instagramie, jeśli ten film tam będzie, to będziesz mieć go <clears throat> w opisie albo w pierwszym komentarzu, zależy jak tam to wyjdzie.
Więc polecam Ci to i ten link nie jest do tego, żebyś mógł sobie to kupić. Ten link jest do tego, żebyśmy mogli razem stwierdzić, czy ten program jest dla Ciebie. Czyli w tym linku otworzysz sobie wideo, w którym ja opisuję dokładnie, na czym polega cały program cukrzyca i to już będzie dla Ciebie takim pierwszym etapem ocenienia, czy to jest w ogóle dla Ciebie, bo to jest też ważne. Jestem daleki od tego, żebyś korzystał z mojej wiedzy, kiedy jesteś temu przeciwny, bo to jest bez sensu po prostu. Więc w ten sposób. No i teraz tak, więc najprostsza droga to oczywiście ta droga tak dietetyczna, czyli pamiętajcie, że dieta to nie jest coś, co jakby usuwa ci dywan spod nóg, tylko dieta zdaje się łaciny, to po prostu odżywianie, pożywienie. Więc my mówimy tutaj o prawdziwym pożywieniu ludzkim, bo ja mam takie opinie, słyszę czasami, że no, ty masz cukrzycę, to ty musisz tak jeść. <laughs> No nie. Każdy człowiek, który chce być zdrowy, bez względu na to, czy ma cukrzycę, czy nie, nie może odżywiać się rzeczami, które doprowadzają go do chorób. Znaczy może, ale wtedy będzie te choroby miał. Więc jeśli ty nie chcesz mieć tych chorób, będąc cukrzykiem tym bardziej, bo u nas to działa wszystko dużo szybciej, jakby te procesy degeneracyjne, procesy tworzenia się tych powikłań, czyli chorób przewlekłych w przyspieszonym tempie, to w tym momencie, jeśli tego nie chcesz mieć, no to ta strona dietetyczna jest jakby tą pierwszą, która jest jakby na twojej drodze. I teraz, jeśli masz ten cukier, załóżmy na przykład 250 po jedzeniu, 2 godziny oczywiście po jedzeniu, to sobie tak mniej więcej mierzysz, no to sobie robisz tygodniami, najlepiej jest to robić tygodniami, zmieniasz swoją dietę i jak mówię, jak to zrobić, to masz właśnie w tym programie, a czy ten program jest dla Ciebie, to klikasz sobie w ten link, który, jak mówiłem, będziesz miał i tam będziesz mógł obejrzeć wideo, żeby sprawdzić, o czym w ogóle ten program jest, o czym jest program cukrzyca, jakie problemy rozwiązuje. Więc jeśli stwierdzisz, że to jest dla Ciebie, to, że chcesz się dowiedzieć, to sobie kliknij. Natomiast schodzisz z takiego cukru stopniowo, jeszcze raz przypominam, zmieniając swoje nawyki żywieniowe. I teraz prawdziwe jedzenie dla człowieka to jest jedzenie drapieżnika, nie zapominaj o tym. I wszystkie tam pierdołowate wywody dotyczące tego, że jesteśmy roślinożerni, Bóg wie co i tak dalej, no są warte tyle, ile ważą po prostu jako makulatura.
Niestety, tak jest. Ja nie jestem ideologiczny, sam kiedyś jadłem dużo warzyw, bo wierzyłem w to, że one są dobre, ale jak chcesz jeść dużo warzyw, tym bardziej tych z podziemi i ziaren i produktów z tego, to pokaż mi, że jesteś w stanie utrzymać cukier do 100. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, chyba że nie masz cukrzycy oczywiście, to wtedy będziesz miał cukier do 100, ale wtedy pokaż mi, że masz prawidłową insulinę rano na czczo. Przypominam, że takim czynnikiem, który już dużo wcześniej potrafi ci wskazać na to, że idziesz w kierunku cukrzycy i że tak naprawdę masz już wiele rzeczy na szelkach w swoim organizmie, jest właśnie insulina na czczo, ponieważ cukier na czczo do końca, zanim nie wytrujesz, nie wybijesz, nie zniszczysz aż 80 mniej więcej procent komórek beta na trzustce będzie zawsze rano dobry. Więc ten cukier, który ci tam badają, jak idziesz na badania rano na czczo, to jest naprawdę gówno warte, przepraszam za wyrażenie, dlatego że ty możesz być naprawdę, wiesz, stać przed bramą cukrzycy, a medycyna nadal nie będzie o tym nic wiedzieć. No i to są takie rzeczy, które ja tu uczulam właśnie też medyków, bo prowadzę też medyków, jak najbardziej, to żeby trochę ten umysł jednak otworzyć, żeby pewne logiczne rzeczy, które są no, trudno dyskutowalne, no to jednak zauważać. Więc jeśli jesteś w stanie, powtarzam, mieć cukier do 100, oczywiście jak masz zdrową trzustkę, to rano będziesz mieć, ale pokaż mi po 2 godzinach, że masz cukier do 100, no to wtedy okej, to jest pożywienie dla ciebie. I drugi dowód na to, że jesteśmy mięsożerni, to taki, że naturalna insulina ludzka, ta, którą normalnie produkujemy, ja używam taką dokładnie, ona się nazywa neutralna insulina ludzka, u mnie jest to Actrapid firmy Novo Nordisk. Nie reklamuję tej firmy, ja im po prostu płacę za tę insulinę, nie mam nic z tego, że o tym tutaj mówię. Mówię o tym tylko dlatego, że ja je używam, więc ja mówię Tobie o tym, co ja robię. Jestem praktykiem, a nie teoretykiem. Więc ta insulina Actrapid, neutralna ludzka, jak zobaczysz na wykres jej działania, czyli ona jest taka sama, jak działa insulina ludzka, i sobie narysujesz ten wykres jej działania, to jest około 5 godzin, on jest taki w miarę płaski. Ma ten pierwszy wzrost, potem płasko leci, a potem sobie opada. Po 5 godzinach mniej więcej. I zobaczysz sobie na uwalnianie cukru z białka zwierzęcego, bo powtarzam, twój organizm nie potrzebuje ani grama węglowodanów z zewnątrz. Nie potrzebuje ani grama węglowodanów dostarczanych z pożywienia. To są bzdury wierutne. Mamy taki mechanizm, dzięki któremu, już nie będę tu używał nazw, dzięki któremu twoja wątroba z aminokwasu glutaminy, czyli jednego z budulców białka zwierzęcego, które spożywasz, wyprodukuje sobie tyle cukru, ile potrzebuje organizm. W związku z tym Ten wykres uwalniania cukru z mięsa, czyli z białka tak naprawdę w tym mięsie, a dokładnie z tego aminokwasu w tym białku, czyli tej glutaminy, będzie identyczny z tym wykresem, który wcześniej narysowałeś sobie, jeśli chodzi o działanie insuliny ludzkiej. I to jest najprostszy dowód, że jesteśmy mięsożerni. Dowód na to, że nie jesteśmy, znaczy roślinożerni. Każde spożycie roślin w większości przypadków, oczywiście są takie, które tam troszkę wolniej uwalniają ten cukier na podobieństwo mięsa, ale jest ich niewiele, ale za to wprowadza sobie szczawiany, no pierdylion substancji, które uszkadzają twój organizm albo powodują, że nie możesz przyswoić, czyli wbudować w swój organizm substancji, które one mają, tak jak na przykład szpinak czy ziemniaki, szczawiany, mówię o nich tu między innymi. Więc no nie ma tam zdrowia. I teraz z roślinnego pokarmu wykres, jaki ci zrobi, jaki byś sobie narysował po spożyciu tego, będzie taki. Duży pik, zjazd, a potem takie powolne do 5 godzin, tam to małe. Tego piku nie obsługuje nasza insulina, wydzielana nawet w ogromnych ilościach. A jak zjadasz sobie pokarm, który zawiera węglowodany, no to ta ilość jest ogromna. Więc organizm na to wyrzuca mnóstwo insuliny, jeśli jeszcze ją, powtarzam, produkujesz. I teraz często jest tak, że tej insuliny bywa za dużo w stosunku do tego piku tych węglowodanów i mamy spadek tego cukru i wtedy przeciętny człowiek odczuwa ochotę na zjedzenie tak zwanego deseru, przekąski, czegoś słodkiego albo w ogóle czegokolwiek pomiędzy posiłkami, dokładnie z tego powodu. Jak się pozbyć tego nawyku? Prosta rzecz. Jedząc tłuste mięso, jedząc podroby, jedząc tłuszcz typu masło klarowane, ale najlepiej ze słoniny może właśnie zrobić smalec albo łój wołowy. Więc jedząc te produkty sprawiasz, że receptory w Twoim mózgu, receptory opioidalne, które też są skojarzone z cukrem między innymi właśnie, czyli jak narkotyk po prostu, przestają funkcjonować. I z czasem je wyciszysz. I tak jak ja wiem, pamiętam jak smakuje cukier, wiem, pamiętam jak smakuje bułka z masłem i ze szynką na to, albo z serem, albo z dżemem, albo drożdżówka ze śliwkami, z tym lukrem na wierzchu, albo babka, którą mama zawsze piekła, ja na to piłem mniej więcej litr mleka i pół takiej babki zjadałem, albo pół tej drożdżówki. No, organizm upomniał się o swoje w końcu, oczywiście, rzecz jasna, ale wszystko to pamiętam, ale nie mam już dzisiaj takiego parcia na to, że muszę to zjeść.
Nie mam dzisiaj już sytuacji, w której tłumaczę sobie, że przecież to, przepraszam za wyrażenie, kurwa nic takiego, jak ja zjem kawałek tego ciasteczka. Zjadłem ciastka, ale naprawdę kawałek. To wszystko są tłumaczenia alkoholika. To wszystko są tłumaczenia narkomana. To wszystko są tłumaczenia człowieka uzależnionego od cukru. Nic więcej. Pamiętaj. I ja sam sobie tak kiedyś to tłumaczyłem, więc nie... No możesz mi mówić, że tobie to nie szkodzi, ale to jest po prostu, jak spojrzysz na to tak uczciwie, to jest po prostu twoje wytłumaczenie tego, że jako alkoholik walnąłeś sobie kielicha, jesteś już znowu w cugu i twierdzisz, że tobie to nie szkodzi. No i na koniec oczywiście alkoholik zawsze powie, z całym szacunkiem, bo to jest choroba, ja wiesz, ja nie oceniam tutaj człowieka, nie? Alkoholik zawsze ci powie, że on przecież nie pije. A jak nawet pije, to on jest trzeźwy. Teraz porównaj sobie do siebie, jak ty sobie tłumaczysz właśnie spożywanie tych wszystkich węglowodanów. Więc owszem, cukier, jeśli masz dużo powyżej setki zazwyczaj, jakbyś miał prawidłowy, czyli do 100, to będziesz się czuła źle, ale to jest kwestia czasu, czyli musisz dać organizmowi czas na to, żeby z głupizny, którą mu stworzyłaś, którą mu stworzyłeś, jedząc te węglowodany i mając ten wysoki cukier, z tej głupizny, żeby miał czas ten twój biedny organizm, wspaniały organizm, jaki tam biedny, wspaniały organizm wyjść po prostu. I tym miłym akcentem zakończam ten prawie live. Powtarzam, to są filmy, które nie są live'ami tylko dlatego, że Facebook niestety te live'y albo nie publikował, kiedy je nagrywałem, mimo że było włączone nagrywanie, albo je po prostu usuwał. No więc to jest nasz sposób na to, żeby te filmy zostały, żebyście mogli je sobie odczytywać i w nie wchodzić, kiedy tylko chcecie. Jest to dla Was zupełnie ode mnie darmowa wiedza. No to jeszcze raz, chcesz się umówić ze mną na tą rozmowę o tym, czy program cukrzyca jest dla Ciebie, czy chcesz żyć jak zdrowy człowiek, mając cukier do 100, mając prawidłową wagę, czyli taką naprawdę, jaką powinieneś mieć. I tu bez efektu jojo i bez zużywania swoich mięśni zamiast tłuszczu, jak to się zazwyczaj dzieje, kiedy jesz kalorie, kiedy biegasz godzinami, kiedy ograniczasz wielkość swoich posiłków. Do usłyszenia, mam nadzieję, za tydzień.